Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z serii książki Baldur's Gate 3. Dzisiejsza książeczka taka troszeczkę inna. Nosi tytuł Jedna stopa, stopy dwie. Miło poznać, spotkamy się. I co tutaj mamy w opisie? Popularna książeczka z dziecięcymi rymowankami i wierszykami, zebrana i opracowana przez Eufadorę Greatquill. No i co w środku? Jedna stopa, stopy dwie. Och, jak dobrze spotkać się. Dwa kaczory, jedna norka, cała beczka w pół wieczorka. Jeden niedźwiedź, piwka trzy, dołącz, przepij, mamy czym. Jedna stopa, stopy dwie. Och, jak dobrze spotkać się. I to są rymowanki dla dzieci. No niech im będzie, nie? Jondala i Garl mili, racuchem się dzielili. W słodkim syropie pomieli się ku sobie. Przyleciała mucha i okropna wstręciucha do racucha przypadła Jondali i Garla. Garl spróbować chciał jadła, wtem Jondala pobladła. Ależ nie jedz, kochany, racuch zmarnowany. No to też już tak bardziej trochę dla dzieci, ale też nie za bardzo, nie? Był sobie starzec imieniem Elmund, co piekł najlepsze bułeczki Fejrun. Gdy innych częstuje, starszyzna gardłuje. Jak nam nie dasz więcej, to w ruch pójdzie bizun. A tutaj troszkę im się nie zrymowało. No ale trzeba przyznać, że ciekawe pomysły mają twórcy Baldursów. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w następnym filmiku.